Przebudowaliśmy drogę pomiędzy miejscowościami Brynicą i Łubniany, drogę czterysta sześćdziesiąt jeden. Wykonaliśmy nową warstwę ścieralną, wzmocniliśmy pobocza, zrobiliśmy pobocza utwardzone z tego tłucznia tutaj żółtego, które zamiast malowania linii krawędziowych tutaj od, odróżnia to, to pobocze. Uzyskaliśmy prawie dwa kilometry nowej nawierzchni, nowej drogi. Dzisiaj zakończyliśmy właściwie całą inwestycję. Jak widzimy, świeżo jest pomalowana. Oznakowanie poziome linii segregacyjnej grubowarstwowe, bardzo trwałe, bardzo widoczne w równ-, również w, w niesprzyjających warunkach atmosferycznych.
Bardzo potrzebna inwestycja, bardzo potrzebny remont. Remont, jak widać, bardzo solidnie wykonany. Za prawie osiemset tysięcy złotych z budżetu województwa opolskiego, ale znacząco poprawiający nie tylko komfort, ale przede wszystkim bezpieczeństwo poruszania się po tej drodze, którą sukcesywnie we współpracy z gminą Łubniany, z wójtem gminy Łubniany remontujemy tak, aby mieszkańcy mogli bezpiecznie się tędy poruszać, ale również ci, którzy poruszają się tą drogą wojewódzką jako drogą tranzytową, e, mogli spokojnie i również w miarę komfortowo się przemieszczać.
Chciałbym serdecznie podziękować panu marszałkowi, jak również dyrektorowi Zarządu Dróg Wojewódzkich, wszystkim współpracownikom za to, że dzisiaj możemy być w tym miejscu i cieszyć się oddaniem odcinka drogi, który zwiększa bezpieczeństwo dla mieszkańców gminy Łubniany oraz dla wszystkich, którzy się tą drogą poruszają.
Chciałem bardzo podziękować panu marszałkowi Ogłazie i panom dyrektorom, głównie Horaczykowi, panu dyrektorowi Widerze, za to, że realizują swoje obietnice, że spotykają się z nami, spotykają się na zebraniach sołeckich, współpracują z wójtem i ten plan modernizacji tej drogi jest realizowany.